Sia, ogólnie to widzowie, dzisiaj w dzisiejszym odcinku chciałbym odpowiedzieć tutaj na to ostatnie te komentarze. Pod ostatnim filmem, no słuchaj, no pod ostatnim filmem, nie, wyślij to taki z FC Barcelony. Więc tak, jak widzicie, tutaj ostatni mecz 4-0 dla Barcelony, skopiowane i nie kopiuj. Słuchaj, jakby nigdzie nie ma po prostu napisane tego, że nie można kopiować, no. Znaczy nigdzie po prostu inni też na przykład kopiują to z Liverpoolem, BB czy coś na przykład, ale nigdzie nie jest też napisane, że po prostu nigdzie po prostu, nie wiem, no nie jest napisane, że nie po prostu nie można nagrać filmu takiego. Nigdzie po prostu, nigdzie nie jest napisane, że nie można kopiować, chyba że teraz właśnie głupoty gadami jest napisane, że nie można kupować, ale kopiować, ale raczej no ja no po prostu no nie wiem. Czy nie wiem, no mi się wydaje, że nigdzie nie ma napisane, że nie można kopiować. I poza tym ostatni mecz gościu, Piotr tutaj nie chcę chyba pokazywać nawet nie chcę pokazywać nazwiska, bo to jest tutaj chyba jego nawet nazwisko. Piotr, no jakby ostatni mecz to jest 3 Real Madrid 3 gole, 1 gol FC Barcelona. Co ja mogę wam powiedzieć, co ja mogę ci powiedzieć, no. I nie wiem, jeżeli będziecie jeszcze coś jeszcze, nie wiem, chcieli, nie wiem, napisać mi co mam, na co wam odpowiedzieć, czy na jakie rzeczy wam, no to nie wiem. Nagram kolejny taki film, nie ma dla mnie takich spraw, nie ma dla mnie sprawy takiej, takie filmy się krótko nagrywa, więc no. No więc dobra, my już dzisiejszy taki film kończymy. To jest taki film, nawet nie proszę łapkę w górę i w ogóle, i w ogóle, chyba też w sumie. Więc no, nara, widzimy się w kolejnym filmie.